Gość Dnia Radia Żnin FM to audycja, w której poruszamy ważne tematy dotyczące życia mieszkańców Pałuk. To również ciekawi goście, którzy często w prosty sposób mówią o trudnych sprawach.
Moimi gośćmi są dzisiaj panie, które będą nam mówić o programie 500+. Witam gorąco pani Maria Bursztyńska, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Żninie. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Jest także z nami pani Maria Zwolenkiewicz, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodziny w Żninie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I dla porządku ja się też przedstawię, nazywam się Jarek Brzeski i drogie panie, jako że dzisiaj Dzień Kobiet, to na dobry początek najlepsze życzenia ode mnie i od całej redakcji Radia Żnin FM. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dziękujemy ślicznie.
Drogie panie, tak jak już wspomniałem wcześniej, dziś pora porozmawiać o programie 500+, o rządowym programie 500+. W połowie lutego prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę, o której dziś będziemy rozmawiać. No i tym samym wiemy już, że 1 kwietnia ta ustawa wchodzi w życie. Drogie panie, panie jako ekspertki na początek może bardzo ogólnie przybliżmy, może od pani Mario, zaczniemy, przybliżmy, czym jest program 500+, na czym on polega.
Program 500+ polega na wspieraniu rodzin w wypłacie świadczenia wychowawczego. Jest to kwota 500 zł miesięcznie, uzależnione to jest od dochodu przy pierwszym dziecku. Dochód netto na osobę w rodzinie nie może przekroczyć 800 zł, a jeżeli w rodzinie wychowuje się dziecko niepełnosprawne, to wówczas 1200 zł. Natomiast na drugie i kolejne dziecko udzielana jest ta pomoc bez względu na dochód.
Pani Mario, jak idą przygotowania u Pani, przygotowania do wprowadzenia właśnie programu 500+ u Pani właśnie u Pani w ośrodku?
500 plus dla mojego ośrodka nie oznacza jakiejś wielkiej rewolucji, dlatego że u nas będziemy tą pomoc udzielali rodzinom zastępczym, wszystkim rodzinom zastępczym oraz rodzinnym domom dziecka i placówkom opiekuńczo-wychowawczym typu rodzinnego. Wyliczyliśmy do zeszłego piątku, mieliśmy 84 świadczenia do wypłacenia, no już mamy teraz 85, bo nam dziecko w pieczy przybyło. Także jakby mi się ktoś zapytał, wydawałoby się, że to powinna być liczba stała dzieci, prawda? No ona jest dynamiczna. Każde dziecko wchodzące do pieczy dostaje 500 zł. Tutaj nie ma żadnych progów, nie ma żadnego przeliczenia, po prostu jest rodzina zastępcza, jest placówka, świadczenie na dziecko się należy do 18 roku życia. I tak jak w przypadku pomocy w środowisku też od 1 kwietnia ustawa nas obowiązuje tak samo. Będziemy informowali bezpośrednio rodziny na specjalnym spotkaniu. Myślę, że pójdzie to bezproblemowo.
Ta informacja jest bardzo ważna, to wielokrotnie było podkreślane w wywiadach, w mediach to się pojawiało. To samo pytanie do pani dyrektor, jak idą przygotowania, co już jest gotowe, a co jeszcze pozostało do zrobienia?
Więc na naszej stronie internetowej jest publikacja Poradnik 500+, I co tydzień w czwartek zamieszczamy nowe informacje odnośnie tego programu. Na tą chwilę jesteśmy na etapie wdrażania tej ustawy, to znaczy się w tej chwili ogłosiliśmy nabór na stanowiska urzędnicze czy stanowiska podinspektor do spraw w dziale świadczeń wychowawczych i ponadto w dziale finansowo-księgowym. Mogę powiedzieć, że do ośrodka wpłynęło 44 oferty o pracę. Jesteśmy na etapie właśnie w tej chwili rozeznania tych ofert o pracę. Będą następne etapy związane z naborem. Ponadto, no wiadomo, co trzeba zorganizować biuro, to jest zakup biurek, foteli, powiedzmy szaf, regałów, sprzętu komputerowego oczywiście. Poza tym oprogramowanie, bo jest ważne przy realizacji tego świadczenia. Także <clears throat> myślę, że 1 kwietnia już będziemy przyjmowali pierwsze wnioski, a ponadto już mamy druki wniosków i wnioski można będzie już pobierać w ośrodku. Pracownicy socjalni wdrożyli się w tą ustawę, będą informowali swoich klientów w rejonach opiekuńczych odnośnie przyjmowania, odnośnie pobierania druku wniosków.
Pani wspomniała o drukach, ja też wspominałem wcześniej o tym 1 kwietnia, to jest ten dzień, kiedy ustawa wchodzi w życie. Tutaj o tych terminach warto powiedzieć nieco więcej, zanim o samych terminach, jeszcze będziemy do nich wracać. Pani Mario, jakie warunki trzeba spełnić w przypadku rodzin zastępczych, aby takie świadczenie otrzymać?
Nie ma warunków. Nie ma żadnych warunków, łącznie z tym, że nie ma wniosku. Czyli rodzina pisze, proszę o przyznanie mi, jest to taka tam formalna rzecz. Jakby się uparł, to nawet jakby nie napisała, to jej się należy, ale będziemy pilnowali tego, żeby rodzina się zwróciła z prośbą, bo to i dla tej rodziny jest ważne. Nie, jest jeden próg, tak? Jest próg 18 lat dojrzałości. To jest jedyny próg, którego nie można przekroczyć. Pozostałe rzeczy właściwie są obligatoryjne dla rodzin zastępczych, dla placówek opiekuńczo-wychowawczych typu rodzinnego i dla rodzinnych domów dziecka. Ja podobnie tak jak koleżanka mam nadzieję, że chciałabym tak, żeby do połowy kwietnia <clears throat> gdzieś wszystkie wnioski przynajmniej były złożone, dlatego że mamy troszeczkę inną sytuację. W środowisku, środowisko przez pomoc społeczną jest rozeznane to, które korzysta z pomocy, a tam będzie wiele wniosków rodzin, które nie korzystają z pomocy, a trzeba będzie, przepraszam tutaj za trywialne określenie, obrobić te wnioski. My jesteśmy w troszeczkę innej sytuacji, ponieważ my rodziny Zastępcze znamy też trywialne określenie od podszewki. My wszystko wiemy na temat tych rodzin, w związku z tym u nas nie ma w zasadzie żadnego ustalania, bo cała wiedza u nas jest. U nas jest tylko kwestia przygotowania decyzji administracyjnej i jej wydania i wypłacenia środków. Pytanie, kiedy dostaniemy środki? One wiem, że są. Kiedy bezpośrednio wpłyną na nasze konta, będziemy musieli je uruchomić. Mam nadzieję, że żadnych tutaj przestojów nie będzie, czyli jakby dobrze poszło, to my możemy pod koniec kwietnia już wypłacać środki finansowe.
O jakiej kwocie mówimy?
84, 85 razy 500.
Mhm.
Tyle dzieci razy takie świadczenie.
Okej. Pani dyrektor, tutaj pytanie też do pani. O jakiej kwocie mówimy w naszym powiecie? To jest jedno z tych...
W gminie.
W gminie, tak, w naszej gminie.
W gminie, tak.
Mhm.
My szacujemy, że wypłacimy gdzieś około 11 milionów na taką kwotę świadczeń, a uprawnionych będzie około 2400 dzieci.
Pani na początku naszej rozmowy tak bardzo skrótowo przedstawiła te warunki. Próg 18 roku życia, wtedy już ta osoba nie jest objęta programem. No i drugi próg, dochód w rodzinie 800 i 1200 zł.
Tak.
Przybliżmy raz jeszcze, podsumujmy, oczywiście mowa o drugim dziecku i następnym.
Znaczy tak, jeszcze przy dochody będą brane za 2014 rok. To będzie obowiązywał dochód rodziny. Z kolei jeżeli dziecko ukończy 18 lat, to już temu dziecku się nie będzie należało, pomimo że był pierwszym dzieckiem i wówczas drugie dziecko wejdzie w próg pierwszego dziecka. Także automatycznie to będzie uzależnione cały czas od daty urodzenia dziecka i automatycznie od dochodu w rodzinie. No myślę, że rodziny, no mamy rozeznanie, że dużo rodzin korzysta u nas ze świadczeń rodzinnych i te rodziny automatycznie będą korzystały z tego dodatku 500+. A inne rodziny, no to będą korzystały dopiero na drugie albo kolejne dziecko.
W związku z rozmowami na temat programu 500+ pojawiają się także pytania o to, co ze świadczeniami, które dotychczas były wypłacane. Pojawiają się pytania, bardzo proste pytania, na które trudno znaleźć odpowiedź. Co z tymi świadczeniami? Czy one będą utracone, czy one będą odebrane?
Nie, one nie będą odebrane, one nie będą utracone, będzie się należał zasiłek rodzinny, będzie należał się zasiłek z pomocy społecznej, czyli zasiłek okresowy, zasiłek celowy, dlatego że te 500 zł miesięcznie na dziecko nie będzie wliczało się do dochodu.
Mhm. Pani dyrektor, znowu pytanie do pani. Operujemy tutaj sformułowaniem rodzina zastępcza. W takim razie kto może zostać rodzicem zastępczym zgodnie z prawem? To też jest ważne, żebyśmy to doprecyzowali.
Ja to bardzo serdecznie panu dziękuję za to pytanie, dlatego że dość dużo się mówi na ten, ja już też mówiłam na temat tego, kto może zostać rodziną zastępczą, a chcę wykorzystać sytuację, że tutaj jestem.
Bardzo proszę.
<clears throat> Chciałam prosić, żeby wszyscy ci, którzy myślą o tym, żeby zostać rodziną zastępczą, nad tym się zastanowili i przyszli do nas. Zapraszamy serdecznie, bo my w dalszym ciągu poszukujemy rodzin zastępczych. Poszukujemy ich dla tych dzieci, które mogłyby, właściwie powinny, bo wszystkie dzieci powinny wychowywać się w środowisku rodzinnym, jeżeli nie mają szansy, czy z jakichś powodów nie mogą w swoim biologicznym, to powinny wychowywać się w rodzinie. Każdego rodzaju placówka większa nie jest tym miejscem, bo taki prosty przykład dlaczego? Otóż dlatego, że w tej placówce nie dowiedzą się nigdy, jak to jest relacja mama-tata, tak? Jak to powinno wyglądać. I tak, dokładnie tak, o pewne zainwestowanie w dziecko, które kiedyś jak będzie zakładało rodziny, nie odpowie mi tak jak jedna dorosła dziewczyna, ja mówię, czy ty nie potrafisz zrobić tego tak, żeby była rodzina?
Chodzi o dobre wzorce.
Ona mówi, a gdzie ja się miałam tego nauczyć, tak? Czy to jest takie pierwsze, chyba najbardziej ważne, tak? Nauczyć się utworzyć własną rodzinę, wiedzieć, jak ona powinna wyglądać, przynajmniej w częściach. To się resztę można dopracować. Jeżeli się nie ma takiego wzorca, to się niczego nie wypracuje. A kto może zostać? Każda jedna rodzina, która ma taką potrzebę, która nie była karana, nie była pozbawiona władzy rodzicielskiej, która ma możliwości i lokalowe, i zarobkowe, żeby nie było tak, że bycie rodziną zastępczą to jest inaczej, żeby świadczenie dziecka nie było świadczeniem na utrzymanie tej rodziny, tak? Czyli rodzina musi mieć stabilizację swoją własną finansową. Też dlatego, żeby móc dziecku poświęcić czas, tak? Żeby móc się rozwijać, żeby dla tego dziecka czy dla tych dzieci było jak najlepiej. Mamy wspaniałe rodziny zastępcze, mamy wspaniałych kandydatów przeszkolonych na rodziny zastępcze i to 500+ dla rodzin zastępczych bardzo mnie cieszy, bo świadczenia, jakie my wypłacaliśmy do tej pory rodzinom zastępczym, nie były świadczeniami, powiedzmy, takimi, które no do końca odpowiadały potrzebom. Przy rodzinie biologicznej było to 660 bodajże 8 zł na dziecko. Stawka miesięczna w tej wysokości na utrzymanie dziecka to nie jest wysoka stawka. Może ktoś się na mnie oburzyć, bo on w rodzinie nie ma nawet tyle, prawda? Ja się z tym zgodzę.
Tak.
Natomiast tutaj musimy wziąć pod uwagę, że no, te dzieci czasem mają potrzeby troszeczkę większe, tak? 1000 złotych na dziecko, jeżeli rodzina nie jest spokrewniona, to też w przypadku dzieci, które mają za sobą czasem bardzo ciężką historię i trzeba je wspomóc w postaci pedagoga, psychologa, wszystkich innych badań, czy wszystkich innych oddziaływań, to też nie jest kwota, powiedzmy, która zawsze wystarcza. W momencie, kiedy dostaną 500 złotych, tak, to jest to już bezpośrednio skierowane na dzieci. Na pewno będzie to pomoc i zniknie ten strach, czy ja sobie poradzę, bo to są takie dwa wielkie lęki, tak, i czy Czy będzie mnie stać, prawda? Ten drugi strach odejdzie, czy będzie mnie stać? Tak, już wtedy będzie lżej. Czy sobie poradzę? No, na to pytanie nigdy nie ma odpowiedzi. Często się bardzo ludzie starają, te rodziny zastępcze, a niestety deficyty, czy historia tego dziecka jest tak ciężka, że nie da się czasem niektórych rzeczy zniwelować, doprowadzić do stanu, żeby dziecko przestało się bać własnej przyszłości.
Jasne. Tak jest, zwłaszcza, że to jest ten cały, cały mechanizm, tak? To jest mechanizm, który dziecko jest wtłoczone, tak? I to latami narasta, narasta. Dopiero rodzina zastępcza, tak jak pani zauważyła słusznie, tutaj może dać te dobre wzorce. Drogie panie, obiecaliśmy słuchaczom, że porozmawiamy o tym, jakie są zagrożenia, jakie są tutaj obawy związane z programem 500+. Od pani zacznę tutaj, pani dyrektor, bo pojawiają się głosy przy okazji tej wrzawy medialnej związanej z programem 500+, że te pieniądze owszem trafią do rodziny, ale spożytkowane zostaną w sposób niewłaściwy.
No, być może, że tak będzie, ale powiem na tą chwilę jeszcze nie wszedł program 500+, a ośrodek pomocy w Żninie rocznie obejmuje swoją pomocą około 700 rodzin. Z tych 700 rodzin z problemem opiekuńczo-wychowawczym, to są takie różnorakie problemy, to mamy 200 rodzin. No to jest jakaś tam grupa rodzin, które są z tak zwanej grupy ryzyka i pracownicy socjalni prowadzą popołudniową pracę socjalną, jeżdżą popołudniami, monitorują te środowiska, monitorują z dzielnicowymi. To jest wzmożona praca i być może w tych środowiskach te pieniądze spowodują, że będziemy jeszcze musieli bardziej monitorować te środowiska. Ale ja widzę też plusy z tego 500+. Są rodziny, które są bardzo wydolno wychowawcze, ale brak środków do życia nie pozwoliło na to, żeby te rodziny mogły nawet skorzystać z jednego rocznego wypoczynku dla siebie i dla dzieci. Wspólnie, żeby spędzić fajnie czas. Albo żeby matka zapomniała o tym, że musi zapłacić za prąd, czy za śmieci, bo też trzeba płacić, czy inne wydatki miesięczne, które są, a być może zakupią sobie trochę lepszego towaru z wyższej półki. Także widzę plusy i minusy, ale myślę, że pomoc społeczna poradzi sobie z tymi problemami. Po to mamy asystentów rodziny, po to pracownicy socjalni prowadzą popołudniową pracę socjalną, żeby przeciwdziałać tym problemom, aby nie doszło do jakiejś sytuacji kryzysowej, żeby dzieci musiały opuszczać nasze rodziny w gminie Żnin.
Pani Mario, pani dyrektor, tutaj też pytanie do pani, bo zdaje się, że w pani przypadku, w przypadku pani ośrodka te zagrożenia są mniejsze, bo też grupa, którą należy się opiekować, jest mniejsza, tych rodzin jest znacznie mniej.
Wie pan, gdyby od tej strony na to patrzeć, to na pewno tak, ale my jesteśmy bezpośrednio związani ze środowiskiem. Rodziny zastępcze to jest, bardzo przepraszam wszystkie rodziny zastępcze, to jest końcowy efekt całego procesu, który zaczyna się właśnie w momencie, gdy w rodzinie biologicznej coś złego się dzieje.
Tak.
W związku z tym bezpośredni wpływ tego, co jest w środowisku, my będziemy odczuwali poprzez większą ilość pracy czy większą ilość dzieci do umieszczenia, jeżeli takowe będą. Ja widzę same plusy w tym, że będzie pomoc 500+, bo jeżeli to jest trójka dzieci, jest to 1500 zł w rodzinie, które przybywa i wiadomo, że we wszystkich tych rodzinach, które zawsze gospodarzyć się potrafiły pieniążkami, czy to mniejszymi, czy większymi, będzie to na plus. Natomiast ten odsetek rodzin, które mają z tym kłopoty, jest w zasadzie stały i tak jak powiedziała koleżanka, jest nam w zasadzie średnio znany, tak? Średnio w sensie ilości, czyli mniej więcej wiemy, gdzie mogą się takie sytuacje przydarzyć, czyli że środki finansowe pójdą nie na ten cel, na który powinny i jak tutaj było powiedziane, na pewno będą dozorowane. Ale ja tutaj widzę jeszcze inną sytuację. Jest sytuacja na przykład matek, które pożycie małżeńskie nie układa się dobrze, jest przemoc, jest to dużo środowisk, o których my nie wiemy, jest dużo środowisk, które się do nas zwracają, najczęściej są to kobiety, mąż bije, pije, tak, są dzieci, on przynosi parę groszy jeszcze i tak dalej, i tak dalej, te historie. Dla tych wszystkich matek, które nie decydowały się właśnie ze względu na to, bo nie będą miały za co żyć, nie będą miały z czego żyć, to też jest szansa, tak? Jeżeli w takim domu zdarza się ktoś, kto mężczyzna najczęściej to jest, kto nie szanuje rodziny, nie potrafi do końca o nią zadbać, to w tej sytuacji matka, mając na dzieci jakieś stałe świadczenie, nie będzie tak bardzo się bała uwolnienia. Ja nie chcę tu mówić o skali, bo skala przemocy domowej jest tak naprawdę do końca nieznana. Możemy ją obliczać na podstawie niebieskich kart i różnych tam zgłoszeń, interwencji itd., itd., ale jest rzeczą wiadomą, że jest to zjawisko, które nie jest zbadane ze względu na to, że ono nie wychodzi z czterech murów, prawda, domu.
Kobiety tego nie zgłaszają, boją się zemsty męża, konkubenta,
Kobiety i zemsty, i boją się, to też, ale najbardziej to boją się tego i tutaj ja niestety przyznaję im rację, braku możliwości poradzenia sobie, tak?
opinii społecznej.
Przecież wyjście z domu z dziećmi, niech to będzie trójka dziećmi od człowieka, który bije, który nie szanuje i tak dalej, który daje zły wzorzec, to jest mieszkanie, to są środki do życia, tak? To są jakieś dochody, które muszą być, bo przecież nie można w całości być na garnuszku pomocy społecznej. To są wszystkie inne opłaty. To jest tego tak bardzo dużo, że do tej pory kobiety nie miały szansy na to, żeby jakby nawet z taką nadzieją na to patrzeć, prawda? W tej chwili to się troszeczkę zmieni.
Mhm.
500+ to jest wielka pomoc i odważę się na to, żeby takie szacunki rzucić, że na pewno około 90%, 85%, może 80% w tych granicach będzie dobrze i prawidłowo, z wielką korzyścią wykorzystana. Natomiast ten stały odsetek osób, które miały kłopoty ze sobą, ze swoim życiem, z zaakceptowaniem się, z różnymi innymi problemami czy z uzależnieniami, no tutaj pozostaje pytanie, pozostaje duża, duża praca do wykonania dla nas też, bo jakby mając tego świadomość, musimy być przygotowani na to, że gdyby takie sytuacje zaistniały i trzeba byłoby i dzieciom, i tym matkom w jakikolwiek sposób pomagać, a szczególnie dzieciom, to musimy mieć dla tych dzieci miejsce.
Mhm.
Stąd był mój apel o rodziny zastępcze, które kandydatów na rodziny zastępcze, których do siebie zapraszamy.
Tak jest. Przy okazji naszego spotkania słuchacze dowiedzieli się, w jaki sposób można zostać rodzicem zastępczym. Pani dyrektor, ustawa, o której dzisiaj rozmawiamy, skupia się na rodzinie, skupia się na parze, skupia się na dwojgu osób, które chcą wychowywać i wychowują dzieci. Ja natomiast chciałbym, żebyśmy wspólnie rozpatrzyli jeden przypadek, przypadek samotnej matki, która ma dwoje dzieci bądź więcej. Co wówczas, czy dla niej program 500+ jest również?
Też dla niej jest i w zależności od tego, czy będzie się spełniała kryterium dochodowe na pierwsze dziecko, no to otrzyma to świadczenie na pierwsze dziecko, a dostanie, jeżeli nie, to dostanie na drugie czy trzecie. Jak pan tu powiedział o trójce dzieci, że matka samotna. Powiem szczerze, że żal mi tych matek samotnych, które pracuje. Poznam takie przypadki. Kobieta, która pracuje, to po prostu z uwagi na to, że nie spełni tego kryterium dochodowego, mając jedno dziecko, tej pomocy nie otrzyma. I to ja uważam tak, że to za to, że kobieta pracuje, jest ambitna, samowystarczalna, jest w tym układzie troszkę pokrzywdzona i to nie troszkę, tylko dużo.
Czy to jest luka w tym programie?
500 zł mieć miesięcznie mniej, no to pan wybaczy, ale chciałabym dostać tak samo jak inne osoby i te osoby się czują pewno troszkę oszukane. Może nie troszkę, ale powiedziałabym dosłownie, że zostały oszukane.
Mhm. Na zakończenie naszej rozmowy, pani dyrektor, raz jeszcze podsumujmy. Od kiedy, gdzie i gdzie składamy wnioski i gdzie te wnioski znajdziemy, gdzie można je pobierać?
Więc tak, wnioski składamy od 1 kwietnia w siedzibie Miejskiego Ośrodka Pomocy w Żninie, na parterze pokój numer 2. Jest to dział świadczeń wychowawczych. Ponadto można pobierać te wnioski z naszej strony internetowej oraz można również brać ze strony ministerialnej Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Jest to system teleinformatyczny Empatia. Można przesyłać tam wnioski za pomocą podpisu ePUAP.
To jest darmowy podpis, także mogą również osoby składać elektronicznie te wnioski.
Co ważne też warto to dodać, na pewno tutaj też pani moją wypowiedź uzupełni. Jeśli złożymy wniosek no, kilkanaście dni albo nawet więcej dni po 1 kwietnia, to świadczenia zostaną wypłacone wstecznie, prawda?
Tak, zostaną wypłacone wstecznie, czyli zawsze będziemy, jeżeli ktoś złoży 1 lipca jeszcze wniosek, to otrzyma spłatę od miesiąca kwietnia. Jeżeli natomiast wniosek już po 1 lipca zostanie złożony, to wtedy przyznajemy świadczenie od daty złożenia wniosku. Już się nie cofniemy. Także zachęcam słuchaczy, żeby składali wnioski w terminie, bo 500 czeka na każdego rodzica, opiekuna dziecka.
Mhm. Tutaj to też jest istotna uwaga, warto o tym wiedzieć. Co jakiś czas się do pani zwracam, pani dyrektor i pani Mario, i tak naprawdę słuchacze nie wiedzą, do której z pań się zwracam, bo obie panie jesteście imienniczkami, a i obie pełnicie funkcję dyrektorek. Na szczęście my mamy tutaj kontakt wzrokowy, więc pani Mario, na zakończenie, pani Mario numer 2, na zakończenie rozmowy chciałbym jeszcze uzupełnić, bo pani już częściowo na to pytanie odpowiedziała. W pani przypadku, w przypadku pani placówki ta procedura jest prostsza, prawda? Nawet pani pozwoliła sobie na zdanie, że ten składanie wniosku nie jest konieczne.
Tak, to ja może tak, wie pan co, ta numer 2 to Maria Zwolenkiewicz, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Żninie. Przede wszystkim dotyczy rodzin zastępczych, żeby się państwu rzeczywiście w tym momencie nie pomyliło. Ja zaprosiłam wszystkie rodziny zastępcze do siebie, będziemy mieli spotkanie.
Mhm.
Wszystko opowiem, wszystko powiem. Tam jest napisane w ustawie, że na wniosek dyrektora nie ma formularza, czyli odręczny wniosek. Rodziny będą składały. Procedura ta sama w sensie terminu, tak? Więc mówię, ja mam ten komfort, że będę miała wszystkich ludzi w jednym, wszystkie rodziny w jednym czasie u siebie. Wszystko sobie wyjaśnimy, opowiemy i dlatego tak troszeczkę zuchwale, ale z pełną odpowiedzialnością powiedziałam, że jeżeli zabezpieczenie finansowe przyjdzie w odpowiednim momencie i będzie w mojej dyspozycji, myślę, że te pierwsze świadczenia do końca kwietnia będziemy w stanie wypłacić, ponieważ no, znamy rodziny, nie mamy żadnych obwarowań.
Mhm.
Właściwie jesteście rodziną zastępczą, macie dzieci, które nie ukończyły 18 lat, wiadomo, że wam się dostaje, że wam się to należy, należy to wypłacić. Natomiast i tutaj może powtórzę za pana, wszyscy ze środowiska, przepraszam za to trywialne określenie, trafiają do pani dyrektor Marii Bursztyńskiej, czyli do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Ja tylko rodziny zastępcze i placówki.
Jasne. To dziękuję za to doprecyzowanie i oczywiście za dzisiejsze spotkanie, za rozmowę. Mam nadzieję, że nasze spotkanie przybliżyło temat programu 500+ i mieszkańcy naszego miasta i mieszkańcy okolicy oczywiście także tutaj dowiedzieli się tych najważniejszych informacji na temat tego programu. 1 kwietnia, tak, pani Mario?
Jedno zdanie, jeżeli można, proszę Państwa, jeżeli ktokolwiek z Państwa będzie miał jakiekolwiek wątpliwości, można do nas pisać, można do nas dzwonić, można do nas się przyjść zapytać.
Tak do ośrodka miejskiego, jak i do PCPR-u. Wszystko dopowiemy, wszystko doinformujemy i myślę, że nie będzie z tym problemów.
Druga pani Maria się uśmiecha, rozumiem, że do państwa również można pisać.
Tak, można pisać, można przychodzić, można dzwonić. Na pewno odpowiemy na każde pytanie i zachęcam do składania wniosków. I tak jak powiedziała koleżanka, na pewno rozpatrzymy wypłatę tych świadczeń w miesiącu kwietniu. Na pewno nie dla wszystkich zdążymy to uczynić, ale myślę, że sukcesywnie, w miarę bezczynnie to wszystko przygotujemy i wypłacimy te świadczenia. Także zachęcam jeszcze raz do terminowego składania wniosków.
Maria Bursztyńska i Maria Zwolenkiewicz były dzisiaj moimi gośćmi. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Gość dnia Radia Żnin FM.